W marcu z utęsknieniem wypatrujemy wszelkich oznak budzącej się przyrody. W marcu jak w garcu. Znane nam dobrze przysłowie trafnie opisuje marcową pogodę. Słoneczne, ciepłe dni przeplatają się z zimową aurą. W nocy potrafi przymrozić. Tak trudne warunki nie pozwalają nam na wysianie większości warzyw. Są jednak i takie, które dobrze znoszą temperatury spadające nieco poniżej zera. W tym odcinku powiem o warzywach, których nasiona mają zdolność kiełkowania w niskich temperaturach, a po wykiełkowaniu nie trzeba się obawiać, że przymrozki im zaszkodzą. Zacznę od cebuli siedmiolatki. Łatwa w uprawie i co najważniejsze, wieloletnia. W jednym miejscu jest w stanie pozostać od 3 do 5 lat, nawet dłużej. Mamy do wyboru odmiany zielone, czerwone. Siejemy wprost do gruntu na stanowiskach słonecznych lub ewentualnie półcienistych. Kolejną rośliną, która da nam smaczny szczypior i nie tylko, jest czosnek. Wiosną wybieramy odmiany jare. Wysadzamy go już w marcu, najpóźniej do 10 kwietnia. Popularne odmiany czosnku jarego to Jarus i Jankiel. Czosnek jary sadzony wiosną osiąga mniejsze główki, ale za to jest łatwiejszy w dłuższym przechowywaniu. Skoro jesteśmy przy czosnku, marzec to idealny czas na wysianie czosnku niedźwiedziego. Każde nasionko wysiewamy pojedynczo, co 15 cm. Warto posiać go gdzieś na obrzeżach, gdyż potrafi zdominować inne rośliny. Lubi stanowiska zacienione i wilgotne. Warzywem, które kiełkuje już w temperaturze 3-4 stopni i znosi przymrozki nawet do -5, jest bób. Siejmy go najwcześniej, jak to tylko możliwe, a będzie mniej narażony na późniejszy atak mszyc. Bób dobrze rośnie na glebach ciężkich, gliniastych i wilgotnych. Przymrozki to takie nawet do -6 stopni znosi groch. Podobnie jak bób, im wcześniej wysiany, tym zdrowiej rośnie i wydaje większy plon. Groch wysiany w marcu zawiąże więcej kwiatów, a co za tym idzie, będzie miał więcej strąków.
Kolejną grupą roślin, które kiełkują w niskich temperaturach i nie boją się przymrozków, są warzywa korzeniowe. Najwcześniej wysiewa się skorzonerę. Optymalny termin wysiewu to przełom lutego i marca. Kiełkuje już w temperaturze 3-4 stopni. Wybieramy dla niej stanowisko słoneczne i ziemię próchniczą. Może nie wszyscy wiedzą, co to za warzywo. To są jej liście, ale jadalne są korzenie, które są czarne i długie. Inna nazwa to wężymord. Pasuje do wyglądu. W środku skorzonera jest biała. W lutym i marcu możemy wysiewać też pasternak. Kiełkuje on w temperaturze 2 do 5 stopni i wytrzymuje przymrozki do -8. Pasternak lubi stanowisko słoneczne i glebę żyzną próchniczą. Jest to roślina, która bardzo długo wschodzi, nawet miesiąc. Warto więc wyznaczyć sobie rzędy, wysiewając wraz z rzodkiewką lub dymką. Roślina podobna do pietruszki, ale ma całkiem inne liście, które, zaznaczam, są niejadalne. Korzenie jednak są bardzo smaczne i zdrowe. Pietruszka to kolejne warzywo, które wysiewamy tak wcześnie, jak tylko pozwalają nam na to warunki w ogrodzie. Kiełkuje już w temperaturze 2 stopni. Siewki wytrzymują przymrozki do -3-4 stopni. Znoszą też krótkie mrozy nawet do -8. Ponieważ wschodzi wyjątkowo długo, też koniecznie zaznaczmy w jakiś sposób rzędy. Może być tak jak w przypadku pasternaku, na przykład rzodkiewką lub dymką. Kolejnym warzywem korzeniowym, które nie boi się wiosennych przymrozków, jest marchew. Ona jednak potrzebuje nieco cieplejszej gleby. Siew powinno się rozpocząć dopiero, gdy temperatura gleby przekroczy 3 stopnie Celsjusza. Ja na tak wczesne wysiewy wybieram wczesne odmiany, takie jak wczesny zbiór czy Amsterdam. Marchew również lubi miejsca słoneczne i glebę próchniczą. Warzywem lubiącym chłód i znoszącym przymrozki do -6 jest szpinak. Nasiona szpinaku kiełkują w temperaturze 2-3 stopni. Jest to roślina, której późniejsza uprawa się nie udaje, gdyż wyższa temperatura powoduje, że wydaje pęd kwiatostanowy i nie nadaje się już do uprawy.
Obok szpinaku dobrze jest wysiać rzodkiewkę. To warzywo bardzo dobrze znosi przymrozki do -4. Wysiewać ją możemy już na początku marca. Rzodkiewka ma bardzo krótki okres wegetacji. Po kilku tygodniach będziemy mogli cieszyć się jej smakiem. Kolejnym warzywem lubiącym chłód i znoszącym przymrozki jest mizuna. Mizuna bardzo szybko kiełkuje, szybko rośnie. Do jedzenia nadaje się już po 2-3 tygodniach. Jest bardzo łatwa w uprawie i ślicznie wygląda. Mamy do wyboru odmianę w kolorze zielonym i czerwonym. Zachęcam do uprawy tego warzywa, gdyż jest naprawdę smaczne, zdrowe i szybko wczesną wiosną wzbogaci nasz organizm wiele składników odżywczych, wiele witamin. Szybko rośnie też rukola. Już po 3-4 tygodniach można ją zrywać i przeznaczać do jedzenia. Bardzo dobrze znosi przymrozki, kiełkuje w temperaturze od 2 stopni. Dobrze rośnie w miejscu słonecznym, jak i półcienistym. Rukola ma bardzo drobne nasiona, więc trudno wysiać ją w odpowiednich odstępach. Gdy wzejdzie, wyrywamy nadmiar siewek, tak by zachować między roślinami odstęp około 6 cm. Wyrwane roślinki możemy wykorzystać do spożycia, na przykład na kanapki. Rośliną odporną na przymrozki i którą możemy siać bezpośrednio do gruntu jest por. Jednak nie wszystkie odmiany. Odmiany wczesne nie są odporne na przymrozki. Ich lepiej nie wysiewać wczesną wiosną. Ale odmiany wczesnośrednie i późne nadają się do wczesnego wysiewu do gruntu. Metoda rzadko stosowana, gdyż siewki są bardzo cienkie i wrażliwe na uszkodzenia. Poza tym por we wczesnym etapie rozwoju wyglądem podobny jest do trawy. Łatwo więc go wyrwać w trakcie plewienia. Do wczesnej uprawy w gruncie nadaje się też cebula dymka. Roślina jest odporna na kilkudniowe przymrozki, które nie powstrzymują jej przed rośnięciem. Także śmiało w marcu możemy wysadzać ją do ziemi, a będziemy mieli szczypiorek, a później piękną cebulę. A zatem, choć mamy marzec i niepewną pogodę, możemy śmiało wysiać wiele warzyw. Jedne będziemy spożywać już po kilku tygodniach, na inne będziemy musieli trochę poczekać. Jeśli tylko mamy odpowiednie warunki w ogrodzie, czyli nie mamy zbyt mokro, ziemia jest odmarznięta, siejmy, by jak najszybciej cieszyć się plonami. Z kolei, gdyby zapowiadano drastyczne zmiany w pogodzie, przygotujmy białą włókninę, by przykryć nasze uprawy. Ona nie jest taka droga, a możemy mieć takie zabezpieczenie gdzieś pod ręką.
Dzisiaj dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, co wysiewacie o tak wczesnej porze roku. Życzę wszystkim udanych wysiewów i obfitych plonów. Do usłyszenia.